Hej, witam was w kolejnym odcinku Oxygena. Między odcinkami podjechałem sobie myszką w to miejsce i zobaczcie, co mi się wyświetliło. Anti-Entropy Thermonullifier, czyli nasza uniwersalna maszyna chłodząca. Wreszcie to znalazłem. Jest zaraz nad gejzerem ze słoną wodą, co nie jest zbyt optymalne, bo tutaj się grzeje, a tutaj chłodzi. Ale dzięki tej maszynce w końcu będziemy mogli założyć sobie plantację lodowej pszenicy. Wreszcie będziemy mieć na to technologię, bo lodowa pszenica, jak może niektórzy pamiętają z mojej poprzedniej serii, strasznie ciężko rośnie, kiedy przyjdzie ciągle ją chłodzić, ciągle się starać, żeby nam się nie przegrzała. Bardzo upierdliwa jest w utrzymaniu, dlatego właśnie chciałem najpierw znaleźć tą maszynkę, która będzie nam cały czas chłodzić. No i w końcu się udało. Nareszcie ją mamy. Tutaj bym zrobił w zasadzie też tak, przejście. W sumie to tutaj całe rozkopę i zrobię tak. Tu i drabinka. Nie wiem, ile ta drabinka istniejąca się ciągnie, ale to musimy dać tutaj. Pyk. I dotąd. A jak ta tutaj idzie, to po prostu się pokryją i anulujemy. No i też odpowiedni priorytet musimy duplikantom zlecić, żeby to ruszyło. Chociaż kopka, widzę, już ładnie się zajęła. Kolejni tutaj przychodzą. Świetnie, świetnie. Jest też problem z naszą prasą, bo przecież ona generuje parę wodną. Gdzieś tutaj to było napisane. Gas output. I z tego co pamiętam, ona ją wypuszcza do otoczenia. Nie jestem tego pewien, ale na wszelki wypadek zrobimy sobie tutaj miejsce, gdzie możemy zbierać parę wodną. A myślę, że trzeba by to tutaj zamontować w zasadzie, no bo gdzie indziej. Tak, tutaj zrobić taką kratkę, przez którą się będzie skapywać w dół, a tutaj zbiornik. No niestety, trzeba by się przebić przez abyssalit w tym celu. A fajnie, że tutaj mam tak dużo użytecznych rzeczy. No zobaczcie, tutaj jest olej, tutaj jest słona woda na sałatę, a tutaj jest uniwersalne chłodzenie, które wykorzystuje wodór. Tutaj mam trochę wodoru, ale oczywiście będziemy go tworzyć z wody. Tylko niekoniecznie z tej wody, bo ta woda to przyda się do sałaty. Chociaż zobaczymy, jaka będzie tego wydajność, bo może jak sałatę nasadzimy, a wciąż będzie dużo miejsca, to sobie część tej wody wykorzystamy. Cóż, na pewno... A czemu wy macie takie głupie miny? A, bo wdepnęliście w wodę, okej. I zimno wam podobno. No tutaj zimno z pewnością nie jest, więc gdzieś musieli się Wychłodzić lokalnie. Dobra, jak z bakteriami stoimy? A, coraz bardziej nam się w powietrzu rozprzestrzeniają niestety. To jest spory problem. Łóżko jest, które nie jest w stanie nikogo wyleczyć, bo nie mamy medical packów, czyli lilii balsamicznej nie dosięgliśmy jeszcze. Nie pamiętam, gdzie ona rosła tak do końca. Tutaj jest. Czyli na tym biomie z chlorem, ok. Czyli tutaj w zasadzie. No ale akurat tutaj nie rośnie. Czyli tutaj też powinna móc. No nie wiem, jak jakaś będzie, to ją zbierzemy. Tutaj są najbliższe, ale trudny dostęp by był, bo by nam wszystko na bazę poszło. Jak w ogóle stoimy z dwutlenkiem węgla? Mało go jest. Mało i powoli się zbiera oczywiście, ale nie chcę stąd wylatywać. Tutaj się strasznie zapakował, chociaż widzę, że też mamy tutaj chlor. Kurczę. Wszędzie są takie upierdliwe gazy, typu gaz ziemny, chlor. Musiałbym całe powietrze z bazy przefiltrować i wydmuchać gdzieś. Zwłaszcza to zanieczyszczone powietrze. Mógłbym to zrobić, tutaj zamontować filtr, który wszystko zaciągnie, znaczy pompkę. Tylko że mamy problemy z prądem i to takie raczej spore. To niby pracuje. Tutaj generatorki narobiłem, to teraz pracują. Ale tak to bywa z nimi różnie. Czy ktoś w ogóle tutaj korzysta z tego? No, chyba korzystają. Właśnie, kaktuski. Kaktusiki muszę pozbierać, tak raczej priorytetowo niż nie. Tutaj mi zaraz się ropa dostanie. Ile tu mamy? Nie no, 270. No to jeszcze sporo. Ten transformator jak w końcu zrobią, fajnie jakby to dzisiaj ukończyli, to wtedy będzie można... A co to jest? Tu proszę drabinę dać, halo. <clears throat> Co to <laughs> w ogóle ma być? Tutaj na wypadek, gdyby to jednak robiło tę wodę, zrobimy tak. Mechaniczny airlock. I tu. Tutaj płytkę, tutaj płytkę. W ogóle to powinny być izolacyjne te wszystkie płytki, no ale niech będzie, że cała ta strefa będzie gorąca jak diabli. I tak, tutaj zrobimy płytkę przepuszczającą wodę w tym miejscu. A tutaj nie jestem pewien, czy to leci dokładnie jeden blok w dół, więc na wszelki wykopiemy trochę głębiej. I zrobimy tak. Tak zrobimy, tak, tak zrobimy. I tutaj będzie mogła wejść pompka. Ale na razie to zostawimy tak, jak jest. I jeśli będzie trzeba, to dopiero wtedy to dokończymy. Jeśli faktycznie ta para wodna będzie lecieć, bo mi się wydaje, że ona może być odprowadzana. Tak to wygląda, nie?
Tutaj idzie... Zaraz. Ty wydalasz gaz, jakim jest dwutlenek węgla. I wydalasz też parę wodną. Ale pamiętam, ta para szła do otoczenia, a dwutlenek węgla sobie szedł rurą. Więc co ty robisz z tym dwutlenkiem węgla na tą chwilę? Pokaż mi. Nic nie robisz. A gdzie mamy dwutlenek węgla zbierany? Tutaj mamy zbierany. Możemy więc bez problemu zrobić sobie tak. I tu. I tu. I tu, tu, tu. I tu, tu, tam. Pyk. Doskonale. Trzeba było oczywiście drabinkę dokręcić, bo nie sięgną z podłogi. O. I niech sobie ogarniają to. Tutaj się wkopali wreszcie, więc będzie można ruszać. Lodowa pszenica. Myślę, że tutaj by było dobre miejsce dla niej, tylko by trzeba ją, pamiętajcie, podlewać. Na razie może zrobię zwykłe farmy i moi farmerzy będą tutaj przychodzić po prostu. W ogóle to nie potrzebuję też dużej tej farmy. Póki co mogę się obyć bez tego thermonullifiera, tylko po prostu muszę zamontować drzwi, żeby mi chroniły przed wychłodzeniem. A tutaj to by wypadało w tym miejscu w ogóle zrobić granicę, ale wtedy wypuszczę cały ten gorący wodór na górę. No, taki gorący, że nie jest zbytnio, ale wiecie, o co chodzi. Cieplejszy na pewno niż ten lód z otoczenia. Poza tym ten lód, ta woda by mi się cała zlała tutaj, do tej solanki i by mi się pomieszały ciecze, a tego nie chcemy. O, coś nowego mi się odkryło, jakieś pompki, okej. Mini pompki. Czy mam coś zamówione do researchowania? Tak, mam zamówione, dobra. Oj, coś całkiem drogiego widzę, punkty. Ale to nie problem, ogarniemy. Tutaj nie jest podłączony jeszcze kabel z tego, co widzę. Aha, nie jest, no. No to do prasy zapraszam. Na razie nie podłączam drzwi, bo one za dużo prądu by żarły. Lepiej je zostawić na manualu, czyli niech sobie chodzą po prostu powoli, tak jak ręczne drzwi. Tutaj trochę się martwię, że mi się to przepełni. No niby nie ma dużo tej ropy. W razie czego mogę tutaj pogłębić, tutaj podwyższyć i zrobić przejście tutaj na jednym poziomie. Ale już chciałem po prostu jakkolwiek się wkopać i troszkę się pospieszyłem faktycznie. Ta ropa mi chociaż ta ropa to w ogóle gorąca może być. No i tutaj nieźle mi zagrzać temperaturę. Proszę te drzwi zrobić szybciej niż wolniej. Bo póki co to robicie je wolniej niż szybciej. Tutaj jest spoko, dziurka czy jest zamontowany. Nie musimy go odpalać. To nie jest nasz najwyższy priorytet na tą chwilę. Tutaj trochę gazu uciekło. Tutaj ładnie widzę, gaz się magazynuje w tych dwóch zbiornikach. I słucham, czemu tutaj nie idziesz? A, bo są pełne baterie, okej.
No tak, jak dorobiłem te generatorki węglowe, to w zasadzie mam już dosyć dużo prądu, więc mógłbym się pokusić o podłączenie jednak drzwi. Czyli tak, tu i tu. O. No co se głowę zakrywasz? Nic ci się na nim nie leje, chłopie. Co z tobą? Te zostawiam, bo tutaj kabel to bym musiał przez środek ciągnąć. I tak, w ogóle ile ty prądu potrzebujesz, przyjacielu? 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800. I to jest z tego. Natomiast z tego tutaj jest 100, 200, 300, 400, 500, 600, 600. Oj, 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 ponad 1000. Bo jest tak, 400, 500, 600, 700, już te dwa robią. 800, 1000, 100, 200, 400, no 1400 jak nic wyjdzie. A nie, bo one mają 2000, dobra. Te kable wystarczą. Jakbym tutaj pompkę jeszcze domontował, to dosłownie na styk by starczyło. A i tak nie wszystko jest jednocześnie wykorzystywane, no umówmy się. Nie ze wszystkiego naraz korzystają, chociaż ta rafineria, no faktycznie, nie uwzględniłem, że to jest maszyna przemysłowa, która dużo żre i to też. Prasa do polimerów, tak zwany dziurkacz do plastiku. Dobra, tutaj ładnie ciągną to. Tutaj już w ogóle zrobili pół drabinki, to świetnie. Tutaj kazałem posprzątać, ale troszkę im się olało tą robotę. Kto tutaj w ogóle ma jakieś skille, bo na pewno są jacyś... O właśnie. Ty jesteś farmerem. Czy ty jesteś na pewno farmerem? Jakie ty masz skille? Husbandry, czyli ty jesteś rancherem. To co mnie oszukujesz? Ranching. O. I woźna dostała skilla. Super. W takim razie będziesz pierwszą na świecie woźną z egzoszkieletem, albo nie. Najpierw będziesz sprzątać. <laughs> Tak, a dopiero potem będziesz pierwszą woźną z egzoszkieletem, bo za dużo stresu by to jej generowało. Tutaj zrobiłem kabel, żeby pociągnąć go stąd, po czym pociągnąłem go dołem, bo zapomniałem o tym. <laughs> Doskonale. Dobra, tutaj cały czas coś robią. Temu muszę chyba podnieść priorytet, bo troszeczkę jest to olewane. Mam wrażenie. I te kaktusiki bardzo potrzebuję. Pożądam kaktusów. Kopcie mi je. Czy ty jesteś już oswojone? Tak, i już nawet jajo zniosłeś. Proszę bardzo. Pierwsze oswojone pakusie mamy. To w zasadzie ten jeden pakuś wystarczy. Czy ty masz...
Anuluj. Anuluj. One już się odkaziły same przez to, że stały w czystym tlenie, mam wrażenie. No, one się odkaziły. Dobrze, że woda nie jest skażona, tylko że ta tutaj. Ile ona ma, przepraszam? 420. Ale dobra, ta woda traci te bakterie, więc prędzej czy później one wyzdychają. To jest spoko. Wystarczy zostawić tę wodę. O, tą tutaj. Jak tylko jej nie ruszą, to będzie dobrze. Tutaj widzę, idzie woda z huty i się robi diabelnie gorąco w bazie. Oj, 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 oj. Jak ogarniemy sobie już system rozprowadzania... O, tutaj, zobaczcie, tutaj ma 36 stopni, 32, a tu znowu 36, czyli ten kaktus właśnie potwierdziłem, że grzeje. <laughs> Nie no, oczywiście nie grzeje, ale no to strasznie dziwnie działa. Strasznie dziwnie te temperatury się wymieniają tutaj. Ropy nigdzie nie przechowujemy, bo też nie ma za bardzo takiej potrzeby. Rafineria. O kurde, rafineria robiła przecież gaz. O kuźwa. Rafineria produkowała mi gaz. Gaz ziemny się robił tutaj, kiedy się jej używało. Nie to, tylko tutaj. Co ty tworzysz? Pokaż mi to. Jest gaz ziemny, kurde. Dobra, to zrobimy tak. A nie, ty masz tutaj pompkę. Masz tutaj pompkę, doskonale. Dobra, to tak, ta pompka. Czy ona ma już podłączenie? A właśnie, ona ma podłączenie, tylko ona ma podłączenie, proszę pokazać, wentylację. Gdzie to jest? Tutaj. A nie, to prasa polimerowa tylko ma. I tutaj jest w zasadzie zanieczyszczony tlen. Ej, mógłbym całą tę atmosferę wypompować w zasadzie, ten zanieczyszczony tlen. I wtedy zająłbym sobie ten cały fragment dla siebie. To by nie było głupie. Mogę ją zostawić, żeby chodziła tak jak jest. W takim razie musimy ją tylko podłączyć. I tutaj wentem. O, tą maszynkę. I ona teraz nie chodzi. I niech ta para... Nie, właśnie, ej. Para nie może być. Parę ja muszę oddzielać. Kurde, no. Czemu to takie głupie musi być? Dobra. Zróbmy tak. To tutaj niech będzie... Tylko jak tutaj będzie gorąca para, to znowu wszystkich poparzy jak diabli. No nie. No nie, nie. To ja muszę jeszcze inaczej. Mam pomysł na to.
Zrobimy tak. Wentylacja, pompka i ta pompka będzie zaciągać z tego miejsca gazy. Tutaj pod nią zrobimy podłogę. Aha, guzik zrobimy, bo zablokuje się drzwi wtedy. <laughs> Tutaj zrobimy pompkę. O, mam nadzieję, że nie jest za wysoko. Oczywiście, że jest za nisko wręcz. <laughs> To zróbmy tak. Najpierw podłogę. Tutaj. A tutaj dopiero pompkę na tym. O. Jest pompka. Tutaj trzeba wszystko wykopać. O. I zabudować w tym miejscu. Tak. I teraz ty robisz rurkę tutaj. Tu. I tutaj, jeśli jest para wodna, to będzie szła do tego miejsca. Tak, tutaj będzie szła para wodna. Co tutaj jest za gaz? Tlen, ok. Więc tak, tutaj zrobimy filtr. A, nie ta zakładka oczywiście. Jest filtr, ok. Obracamy go do pionu. Albo w sumie... Nie, nie może być w podłodze. Kurde, no. Fajnie by było, gdyby był. I tak, rurki. Ta rurka idzie tu, a ta rurka idzie tu. I tutaj montujemy płytki niezwykłe, tylko teraz już izolowane. I tutaj też montujemy izolowane. Tak. I tu. A tutaj z kolei zamontujemy sobie drzwi. I tutaj zrobimy węcik, którym będzie para wodna wychodzić. Albo nie, zrobimy go dopiero tutaj. Gdzie go zrobić? Tutaj go zrobię, tak żeby jak najdalej od wejścia i blisko tej wody, którą mamy w tym miejscu. Tutaj trzeba zrobić w takim wypadku drabinkę. O, pyk. I teraz powinno być git. Tylko muszą to wszystko bardzo pilnie zamontować mi. <clears throat> Tak, i ten dziurkacz, dobrze, że jest niepodłączony i nie ma zasilania. Dobrze, że on nie jest podłączony. Zróbmy tak, ten kabel jeden anulujmy, żeby nie ciągło plastiku. Ty na razie rób ropę, która będzie się tutaj składować. Ty nie masz gdzie wydawać gazów, które uzbierałeś. No, przykro mi.
O, i tutaj możemy zrobić tak. Kolejny filtr, ale ja będę prądu zużywać. O Jezu. Kolejny filtr. I co? Gaz ziemny tutaj. Tylko że gaz tu już jest przepchany wręcz. To może na razie niech wszystko ładuje tam. Będzie się trochę marnował ten gaz, no ale trudno. Powiedzmy, że mogę zbudować zawsze drugie pomieszczenie, w którym zrobię pompki, otworzę to pomieszczenie tylko do niego i sobie wszystko na spokojnie kiedyś wypompuję. Na razie mamy bardzo stężony dwutlenek węgla i trochę zanieczyszczonego tlenu. No i to wystarczy w tym miejscu. To jednak anulujcie. Nie potrzeba nam tego, bo para jednak tutaj nie będzie szła. Ona będzie tutaj zasysana albo w ostateczności tu. Zależy gdzie poleci, czy do góry, czy w dół. Tak, obie te rzeczy będą ją pompować w tym samym kierunku. Dlatego robię u góry zasysanie pary wodnej, żeby nam nie szła priorytetowo w dół, bo jak ona się tutaj będzie gromadzić, będzie się skraplać, będzie szła tędy, a mi zależy, by szybko ją wywalić. I właśnie, zapomniałem o bardzo ważnej rzeczy. Izolowane rurki, tutaj tylko izolowane, żadne inne. Tu, tu, tu i tu. Tylko izolowane. Nie chcę zwykłych rurek widzieć w tym miejscu. Tutaj wszystko proszę ogarnąć ładnie. Ej, no całkiem sprawnie im to idzie w sumie, muszę powiedzieć. No. Bardzo ładnie idzie moim duplikantom. Muszę pochwalić ich wydajność. Nawet chorzy niektórzy są, co prawda. Dalej brakuje nam tej lilii balsamicznej strasznie. Ale <clears throat> pomimo to całkiem ładnie sobie radzą. I dotarliśmy do granicy mapy, co ciekawe. Strasznie blisko jakby, nie? Zobaczcie, tutaj i tylko tyle do brzegu. Cóż, może mi się wydaje, bo ja nie prowadzę ekspansji za bardzo na lewo też. O, ale tutaj już mi się zatrzymało, dalej nie jedzie. Czyli w sumie na szerokość już prawie całą mapę odkryłem. Jakieś 3/4. No ale no to oczywiście na tej jednej wysokości, nie że całą. Na wskroś poznałem. Tutaj priorytet dam ósemka, jest, ok. Ciebie też proszę wykorzenić, nie wiem czemu cię olano zupełnie. A tutaj trzeba położyć izolacyjne płytki. Gdzie się da, przynajmniej, bo nie wszędzie można teraz. Nie wiem, tutaj, jakie ty masz przewodnictwo cieplne? Mam nadzieję, że <laughs> zatrzymasz jakoś. Jak to wygląda? Nie, no tutaj się hamuje, tutaj jest trochę przypał. To w sumie mogę to tu? Ej, mogę tu, no to spoko. To lajcik. Tutaj ma abyssalit, więc nie przejdzie. Tutaj muszę tylko zamknąć. To zrobię taką górkę, żeby ten granit, żeby go nie ruszać. Bo jak go rozwalę, to będzie słabo.
Dobra, i ty co? Ty nie masz dość cieczy do pracy, czy czego? Czy po prostu nikt cię nie obsługuje? Nikt chyba jej nie obsługuje, a czy tutaj jest... Co tutaj jest? Jest benzyna, dobrze. Mamy już benzynę. Świetnie się składa. Ja bym tutaj wkopał, bo to głupio wygląda. Trochę tak to dziwnie jest. No ale dobra, tutaj ogarniają. Tutaj też. Tutaj są kaktusiki kolejne, jakbym chciał. Gejzer znowu się odpalił. W porządku. Niech chodzi. Mocy nam trochę ubywa. Jezu. Serio? Gdzie ty jesteś? Farmbot dostał level z wrażenia. No bo jest trochę bud, nie tylko farm. Gdzie ty jesteś? Powiedz mi. Jest. I ty nie masz żadnego... Aaaa! Tu. Proszę się artyścić. I zapraszam malować. A... Halo? Dziewiątka? Artysta. Ja wiem, że jesteś kontrowersyjną osobowością, ale proszę nie. Nie w ten sposób się... <laughs> Śmieszne to jest. Jak ich oblizuje po rękach. O. Ciekawe, czy jak jest kolejka, to czy oni to będą... A jak fajnie strzela farbami. Aha, i poszła gdzieś. Świetnie. I co, zaczęła i poszła sobie. Aha, dostać czapkę poszła, okej. Czy ty masz na sobie bakterię? Nie, bo cię wylizało przecież mydełko fa. Pyk! <laughs> Jaki dźwięk nakładania tej czapki. Dawaj, rób sztukę. Rób nam sztukę. Dobrze, pięknie robisz sztukę. Trochę to zajmie, to ja pójdę w tym czasie ogarnąć tutaj, czy ładnie idzie. Idzie. Może nie ładnie, ale idzie. To powinno mi wystarczyć. Ty tutaj na filtrze masz nieoddychalne gazy i to jest... Boże. Co ty produkujesz? Steam, dobra, zapomniałem angielskiej nazwy dla pary, ale przypał. Dobra, i jest. Teraz tylko muszę zrobić tak, że nożyczki, odcinam to od tego. I czy tutaj rurki izolowane idą? Ok. Tutaj też, ok, dobra. To powinienem zrobić z izolowanych płytek, a nie zwykłych.
Bo teraz jest trochę głupio. Bo mi tutaj gorące napcha. No chyba, że tutaj to gorąco też się rozejdzie niestety. Zobaczymy. O, jest otwarte, bardzo ładnie. To czeka na dostarczenie wodoru. Świetnie, ale tutaj nie ma jeszcze nic odkopane. Jakim cudem czekasz na wodór? Ja bym tutaj mógł wodór podłączyć pewnie, patrzcie. A gdzie to jest? Tutaj. Wentylacja, pyk. I ja tutaj normalnie mogę wodór sobie podpiąć i to będzie chodzić za kamieniem, czy co? Świetna maszyna, świetna. Uwielbiam. No ale dobra. Budowniczy, widzę, ma kryzys egzystencjonalny i mało tlenu jest tutaj. No to trochę rozumiem jego obawy. <clears throat> Temperatura tutaj jest na tyle niska, że mogę się pokusić o tymczasowe zainstalowanie grządki tutaj. Więc tak, najpierw stacja farmiąca oczywiście. Farm station, doskonale. Tu. Do tego déjà vu. O tutaj te. Jedna płytka, żeby to jakoś wyglądało. Jedna płytka tu. Halo? Dziękuję. I teraz trochę płytek z farmami. Tu. I tu. Chyba tu. Tutaj zrobimy tak, żeby już było na równi z tym. Halo? O, już się odlagło. Fajnie. Tą jedną anulujemy i zbudujemy ścianę gdzie? Tutaj. Drzwi. Pyk. Aha, no tak. Czyli to nie może być. Tutaj musi być zwykła płytka. <clears throat> Okej. I to będzie jako jedno pomieszczenie farmerskie. I tu. I oczywiście wykopać zawartość tego. No i ten lód, żeby jakoś tam dojść, prawda? A tutaj podłogę. O. I już mają pozlecane tutaj przygotowanie farmy, całkiem ładnie. Ale na razie niech się priorytetowo zajmą tym. Bo bez tego to nie ogarniemy dalej. To, tu, tu, tam, tu i to. Zapraszam. Tam to olać. Ciebie anulujemy, bo nie wiem czemu kazałem kopać i tak zostało. Za duże ciśnienie. Nie pierdzielcie, że tak się dzieje. Nie, nawet mi tak nie mówcie, że za duże. No, waha się to ciśnienie, ale co chwila jest za duże. Kuźwa. <laughs> Dlaczemu? Dlaczego? I zresztą jak zacznie uwalniać parę, jak puści jej choć trochę, to ona wypełni to pole. Będzie w małym stężeniu, więc zacznie się pchać z tym i zacznie się teoretycznie skraplać do postaci cieczy, więc może ogarnie jakoś się. W ostateczności mogę też otworzyć tutaj, żeby to zassało, bo to, przypominam, musi zasysać... O, jak ładnie ropę całą wciąga.
Czy to musi mieć tyle ropy, żeby zacząć działać, napchany ten jakby mikser, a ma tylko trochę? No to tak trochę wygląda. Nie wiem. Tak, ten poziom się podnosi. Jak będzie wysoki, to wtedy ruszy. A ile jest? 380 kilo. Okej. Petroleum 800 gram, robi z niego plastiku 500. Czyli z tych 300 zrobi mi jakieś niecałe 200. 180 może. Okej. Czy robią te rurki? Nie robią rurki, bo pewnie jest... O! Jakie śmieszne hacze wygląda, jakby dziecko coś malowało. I jest Great Hall! Wreszcie mamy to, jest wielka hala. Super. I najfajniejsze, że oni wchodząc tutaj dostają morale i oni muszą przez to przechodzić, żeby iść na prawo. O, czekaj. Pokaż morale swoje. Gdzie ty masz morale? Halo? Jest. Wysokie morale. Okej, ale gdzie jest poziom stresu? Może tak. Bio? Nie. To są twoje umiejętności. A właściwości? No nie chcę twojej przewodności cieplnej. Przewodnictwo cieplne duplikanta. To brzmi naprawdę źle. To sobie ładnie sika brudną wodą. Ile my jej mamy? Bardzo powoli jej przybywa. I tobie już jest ciasno, bo masz jedno jajko i jest ci ciasno. No nic dziwnego. Ty prawdopodobnie dokonasz żywota, zanim będziesz w stanie złożyć kolejne, bo widzę reprodukcję masz 4%, a zostały ci 4 dni życia. No ale mamy tutaj młode twoje. Tylko czy ono rośnie, powiedzcie mi. Tak, ono rośnie. Ono się wykluje, tak czy inaczej. I dopóki nie dorośnie, to nie ma większej różnicy, czy jest crowded, czy nie. Co najwyżej może być smutne, ale no to też postaramy się coś na to poradzić. Przede wszystkim dolewając wody. Gdzie jest woda? O Boże, kapie po kropli. Strasznie wolno ją leją. Dobra, myślę, że w tym miejscu halo, zatrzymamy się na dzisiaj i jutro ogarniemy do końca już produkcję plastiku. Tymczasem ja wam bardzo dziękuję za uwagę i do jutra. Cześć!